Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Jak widzicie, jest nudno. Nic się nie dzieje. Pogoda też nas nie rozpieszcza. Do tego warunki mieszkaniowe są fatalne. A na przykład nie ma windy. I codziennie trzeba popierdalać po tych schodach, ale no cóż, biednemu zawsze wiatr w oczy. Sytuacja, sytuacja jest taka. Mm, Przedstawiam niemieckiego D J-a, faszystę i gospodarza domu w tych obciachowych gaciach. To on. Faszysta zagra na imprezie, która tu się wydarzy. To on.
Pokażemy, jak się tańczy w, y, w Hiszpanii.
To gospodarz domu w tych przypałowych spodenkach, <laughs> ale trudno. Zbieramy ekipę najgorszych ochlejów, a najgorszą patologię, najwstrętniejszych bywalców klubu wtedy, którzy tu przyjadą i będą się z nami bawić.